Cześć, witajcie. Dzisiaj tak trochę nietypowo, bo z kabiny, ale z kabiny, bo wieje. I co ja dzisiaj robię? Dzisiaj rozwożę kompost. Wyjdę teraz, wam tylko pokażę, jak ten kompost wygląda i wrócę do kabiny. Schowam się gdzieś tu za wiatr. A może tu będzie też ok. Bo tu pewnie będzie szum słychać. Tak jak mówiłem, kompost przypomina już teraz ziemię po prostu. Stracił swoje, ale może jeszcze nie tak do końca, bo jeszcze gdzieś tu się trafia troszkę obornika, troszkę jakichś takich większych tych, ale ogólnie wszystko się praktycznie ładnie przygryzło. I właśnie teraz rozwożę po takich słabszych miejscach, słabszych działkach. Tutaj nie wiem, czy kamera to odda, ale tutaj tak o dotąd, dotąd, tędy, tam pod tamte miedzę. I tutaj mniej więcej tak o dotąd takim klinem z tamtego lasu, to jak gdyby klinem takim ciągnie się piąta klasa. I tutaj zawsze w tym miejscu no są problemy po prostu z brakiem wody przede wszystkim, no bo co do samych składników, tutaj w takich lekkich glebach zazwyczaj nie brakuje tyle co samych składników, bo tutaj bardzo łatwo je dostarczyć, ale z racji tego, że ta gleba ma bardzo małą pojemność sorpcyjną i przez, no też w związku z tym bardzo małą pojemność wodną, no te po prostu składniki same w sobie są po prostu niewykorzystywane. I dlatego właśnie zamiast stosować tutaj na te place większej ilości nawozów, żeby je nadgonić tak jak gdyby, to jest w ogóle, to się w ogóle nie sprawdza, że tak powiem. Właśnie dlatego powstał taki oto kompost. No i ten kompost, raz, że to jest duża ilość węgla. Dwa, że to już jest po części przegryzione, że tak powiem. Po części tu jest jakiś pewnie już bardziej takie prekursory próchnicy, związki. Kolejna sprawa, tak jak mówiłem przy omawianiu samego kompostu, że tutaj do tego kompostu było dodana i miedź, i bor.
Także uzupełnię niedobory mikroskładników w tej glebie. No i tak jak mówię, no to jest, jakby to wam tak obrazowo powiedzieć, no nie dawanie tej ryby, tej glebie ryby, tylko dawanie tej glebie wędkę. Żeby sama mogła odbudowywać się, tak jak gdyby szybciej gromadzić próchnicę. Bo tak jak na reszcie pola, widać jest sporo resztek. No i z racji tego, że jest sporo resztek, no spory jest dopływ tej materii organicznej do gleby, dzięki czemu łatwiej i szybciej jest uzupełnić czy znaczy podnieść poziom próchnicy. Tutaj w takich lekkich, na takich bardzo lekkich glebach jest mało resztek i dodatkowo sama uprawa bardzo rozpyla tą glebę. Przez to mineralizacja tego, co tam jest, no zachodzi dużo szybciej niż na takiej cięższej glebie. I tak jak mówię, no część pól mam takich, że są całe słabe, część jest tylko taki, że jest fragment taki bardzo słaby. No i najpierw zaczynam od tych jakby fragmentów. W tym roku mam tego kompostu na około 10% powierzchni gospodarstwa, także no dużo, no dużo, niedużo, no trochę, zawsze to już jest coś. Na przyszły sezon postaram się zrobić tak, żeby było na około 1/3 powierzchni gospodarstwa tego kompostu. No i wtedy będę już po całości pól stosował w <clears throat> ramach po prostu <clears throat> przepraszam, w ramach nawożenia. Bo tak jak mówię, no samo nawożenie takie mineralne nie do końca jest tym, czego ta gleba tej gdyby potrzebuje. Ja mówię, tutaj nawet żebym nawozu, nawet żebym tu pół tony polifoski, że tak powiem, wysypał, to i tak to nie przyczyni się do wzrostu plonów, a wręcz może ograniczyć plonowanie, bo po prostu zasolę glebę i będzie palić jeszcze gorzej po prostu rośliny. I tak zamiast dawać same te składniki, pojedyncze cząstki, staram się dawać cały, po prostu dostarczyć glebie cały kompleks sorpcyjny. Dostarczyć glebie tę gąbkę, która trzyma te składniki właśnie w takiej postaci. Po zeszłym roku miałem też zrobiony kompost, no znacznie mniej jeszcze niż w tym roku. I tylko na takie, no na jedną działkę zastosowałem. I tam naprawdę pozytywne efekty widać. No w tym roku, tak jak mówię, zastosuję na 10%. Dalej będę obserwował, co się będzie działo. Pójdą kolejne analizy roślin, analizy gleby.
No i jak wszystko będzie działać, tak jak mówię, no czy tak, czy siak, to i tak zacznę robić kolejną porcję, tak jak gdyby, ale to już wiosną, jeszcze większą porcję, tak jak gdyby tego kompostu, żeby na, tak jak mówię, na 1/3 gdzieś areału starczyło. I chciałbym docelowo, aby nawożenie w moim gospodarstwie opierało się głównie o kompost. W głównej mierze, żeby to był kompost. No wiadomo, no, nawożenie azotowe jeszcze dalej będzie stosowane, no bo azotu w takim kompoście nie dostarczę na tyle, żeby uzyskiwać jakieś tam fajne plony. Ale resztę składników właśnie wzbogacone o materię organiczną, o ten węgiel, będę się starał dostarczać po prostu na moje pola. Myślę, że to będzie dość fajna opcja, bo tutaj na te pola, nawet kiedyś jak był stosowany czy obornik, czy wapno, z racji tego, że ta gleba nie ma tej właściwości buforowych, nie jest taką gąbką, tylko szczery piasek, to wszystko po prostu przelatuje przez tę glebę, ulega mineralizacji i tak dalej. A tak dostarczam wszystkiego tego, czego potrzeba, no i w sumie już takiego zaczątku po prostu próchnicy. I tak, jeżeli tutaj by się udało podnieść ten poziom próchnicy o 0,5%, o procent, to już bym był naprawdę bardzo szczęśliwy. Ale ten 0,5% czy nawet 1% jest to naprawdę przeogromna ilość wody, która gleba może później zmagazynować. No i też miejsce na składniki. No przepraszam Was, bo pewnie będzie szum słychać, ale naprawdę przeokrutnie wieje. A ja dzisiaj chyba już rozwiozę resztę, że tak powiem, kompostów. W sobotę zacząłem, dzisiaj jest poniedziałek, 29 bodajże lipca. Tak jak mówię, no w przyszłości będę się starał, aby właśnie całość nawożenia było w takiej formie właśnie, gdzie tutaj do tego kompostu mogę dodawać te składniki, które brakuje w mojej glebie, tak jak te mikroelementy. No i też, tak jak mówię, no ten węgiel, ten początek, prekursor próchnicy, tak jak gdyby, no bo tutaj, tak jak omawiałem tę mieszankę, to był wapno, torf i obornik. Tak jak widać, obornika już praktycznie znaku nie ma, zresztą tak jak widzicie, ja to RCW 3 wysiewam. I w sumie może za chwilę jeszcze Wam pokażę, że jak to mniej więcej leci, a może nie pokażę. A może pokażę Wam, jak to leci. Tylko chwila, przepraszam za szum. No teraz to pewnie już Tak jak widać, to się wszystko ładnie posypuje. Zaraz wrócimy. Także to by było na tyle w tym filmiku. Dzięki za uwagę, trzymajcie się, cześć. A ja mówię, ja się tu będę kręcił po tym placu. Cześć.